Siema, w dzisiejszym odcinku wykopię całego chunka na serwerze krystalmc, używając wierteł i mojego kilofa. A jak mi poszło? Zobaczcie sami, oglądając ten film do końca. Dobra, no to zaczynamy kopanie. Nie ma co przedłużać. Odpalamy chunki. Tutaj widzimy. No i tylko działki teraz postawić i możemy zaczynać. Mamy cały ten chunk, możemy w przyszłości, jak to będzie ktoś przelatywał, to wykupię tutaj P V P włączone. I jak na razie będziemy po prostu zacząć kopać, no, no bo jeszcze muszę ogarnąć sobie dobrą łopatę. Ogólnie montując ten film zauważyłem, że w ogóle głosu nie ma, więc przepraszam was za to bardzo, no i po prostu zdubbinguję wam to. Tutaj mówiłem, że coś tam odkryłem te wiertła, bo wcześniej o tych nie wziąłem i jeszcze je kupiłem. Eee, no i zacząłem to po prostu tam stawiać, stawiać, stawiać. Tutaj mówiłem o tym, że to fajnie działa, że to skróci czas kopania, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Dobra, wróciłem już po przerwie. No i co, no to dalej. Ach, będziemy to kopać. Jestem tak, nie powiem w co, zmęczony, bo nie chcę klnąć, bo to nie jest fajne, ani nie chcę no, używać wulgaryzmu. A troszkę chciałam powiedzieć coś na C H, lecz na samo C. Ale weźcie nie prze...
A mogę twoje diamenty? Potrzebne mi są.
Ale mam w Ender Chestie.
No to chodź do swojego domku i mi dasz, okej?
Nie.
Gdzie ty? Czekaj, naprawię sobie kilo idę.
Co?
Bo mam tak zniszczony. Raz, dwa, trzy.
To jest najlepsza mapa, moim zdaniem.
Trzy diamenty.
To jest kasa.
Dobra, to czekaj, idę po diamenty. Do Ender Chesta.
Ta mapa jest najlepsza. Bo no, bo jest najlepsza. Nie, to jest najlepsza.
Dam ci dwadzieścia trzy diamenty, bo trzy sobie wziąłem, a trzy mam na Co?
Gama.
Dobra, to ja idę kopać.
Ja gama w Roblox. Co znaczy? Ja w Roblox. Jak się nazywasz? Nie wiem. Chciałbym. Ja ci
Ej, dobra. Może nam się uda jakoś.
Ja... Robloxy nie gram Minecraft.
Nie mogę powiedzieć ci moją nazwę?
Ale Roblox.
Czy nie zapisz?
Ale ty Patryk nie grałeś w Robloxa.
Mama. Martyna w ogóle nie gra. No czasem gra, bo jej pokazałam.
Dobra, mojego kilo też mam. Wezmę sobie na razie zamiast lawy. Tu mi się lawa na razie nie przyda. Mam lawę, wodę, więc...
Ale nie robię
Ale mnie to wkurza, że nie można wyjść do Nethera, tylko...
Tak jak będzie.
No. Ja sobie...
Gdzie jesteś? O.
I, i lecę na... E.
Jak ten y, internet masz troszeczkę słaby.
Serio koło wioski? R T P koło wioski, ale... Ale dział.
No, nie wiem.
Serio bym chleb.
No i
Nawet co zmienić.
Chodź, mam dla ciebie...
Złoty chleba.
Ej, Wojtek, Wojtek, chodź szybko! Muszę ci coś pokazać.
Kolejny
No.
sprzedajesz kowal.
Wojtek, szyb...
Ale jeden.
Szybko!
Czekaj, szybko. Pięć, cztery, trzy,
O, dobra, siema. Y, Ten, muszę ci coś pokazać.
dwa, jeden. Czy ty
O, tu.
masz netherite seta?
Tak, jeszcze mam jedną niespodziankę, chodź.
A, dobra, to masz.
Patrz na to.
Ej, to
Pierwszy.
co to jest?
Się cyfrą.
To na naszej działce, czy nie?
Sam to wy- wykopałem to.
A jakby
Wykopałem to. I to jest właśnie na odcinek.
ty to wykopałeś?
Tak, to jest na odcinek! Dodam.